Pięknie, Remigiusz Mielczarek. Zapraszam na studio festiwalowe dziewiętnastego Międzynarodowego Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych w Łodzi. Dzisiejsze spotkanie z teatrem rozpoczniemy od wizyty w Towarzystwie Kredytowym na ulicy Pomorskiej. Czemu? Bo właśnie tam przyjeżdża ze swoim przedstawieniem pod tytułem Kupieckie kontrakty Teatr Dramatyczny z Warszawy. Spektakl w reżyserii Pawła Miśkiewicza na podstawie tekstu noblistki austriackiej dramatopisarki Elfriede Jelinek mówi o sprawach związanych bezpośrednio z ludzką egzystencją. To współczesny tekst i współczesny jest także mit kryzysowy, który wokół tego przedstawienia krąży. Podobno wstrząsającą, fantastyczną kreację stworzyła w tym przedstawieniu Katarzyna Figura.
Oczywiście z drugiej strony trzeba wziąć pod uwagę wysiłek, jaki kosztowało oskarżonego popełnienie tego przestępstwa, gdyż kosztowało to jego wolny czas, na który miał dość pieniędzy, żeby choćby je przegrać. Wszystko przegrać, to się gra, a gdzie indziej przegrywa. Jako okoliczność łagodzącą trzeba potraktować fakt, że zrobił to zawodowo. No, nie musiał przecież wcale tego robić. Nie musiał przecież tego robić. Nie musiał się... Nie musiał wcale stracić pieniędzy na spekulacjach. Nie musiał się nawet trudzić, żeby samemu je przepuścić. On obcymi rękami przepuścił je przez maszynkę do mięsa.
Kryzys w języku greckim jest bardzo ciekawym słowem. Źródłosłów tego słowa yy, oznacza to jak gdyby właśnie koniec, yy, na ogół katastrofalny yy, czegoś, ale yy, właśnie ten koniec jest początkiem czegoś nowego, jeszcze nie wiemy czego, ale na pewno jest, jak gdyby kryzys zamyka w sobie zarówno śmierć, jak i odrodzenie. Więc myślę, że pod tym względem to też nie chciałabym, jest to bardzo dojmująca rzecz, ten traktat finansowy, który Elfriede Jelinek nam serwuje i my, aktorzy, przekładamy to w jakąś formę teatralną, która nie jest ściśle formą teatralną i może przez to również dużo bardziej to jest dotkliwe i bolesne.
Wciąż mi jeszcze do tego daleko. Nie, nie, nie jestem do tego. Jestem najzwyczajniej daleko.
Pozbawieni wszystkiego.
Pozbawieni wszystkiego.
Pozbawieni wszystkiego.
My, drobni inwestorzy, strzeżemy od tych miejsc, w których znikają środki na napoje i, i urządzenia gospodarstwa domowego, i własne mieszkania.
Znikają nam posiłki, i ubrania, i własne domy. Na wschodzie.
I na zachodzie.
Nie no, bardziej na wschodzie.
O, tam jeszcze idzie się czegoś dorobić.
Pozujemy na surowym
gruncie własnych kości.
Jelinek nie byłaby sobą, gdyby dla niej kryzys ekonomiczny, jaki obecnie przeżywa Europa, świat, nie stał się dla niej pretekstem do takiej diagnozy szerszej, pewnego kryzysu kulturowego, w którym nasza epoka w jej przekonaniu, i tu niestety z jej diagnozą wypada mi się zgodzić, grzęźnie. Bo Jelinek przy pomocy analizowania mechanizmów rynkowych analizuje mechanizmy rozwoju ludzkości jako takiej w ogóle i nie tylko w planie zbiorowym, ale też w planie indywidualnym, to znaczy co tak naprawdę stymuluje nasze aspiracje.
Bo nie stać nas na zakup nowej Choć ona nic nie kosztuje.
Wykluczone!
Wykluczeni!
Wykluczeni!
Siedzimy przed własnym domem, bezradni i bez ratunku. Postawiliśmy na złego konia.
Mamy certyfikat!
Ale one nas nie wyróżniają. Wyróżnieni jesteśmy dla innych. Wycenieni.
Nasza cena
widnieje na tym szyldzie, który nie jest naszym dziełem.
Teatr Powszechny w Łodzi, czyli gospodarze naszego festiwalu, pokazują spektakl specjalnie przygotowany na tę okoliczność. Aktorzy prowincjonalni w reżyserii Weroniki Szczawińskiej, którą bardzo serdecznie witam w naszym studiu.
Dzień dobry.
Pani Weroniko, ten spektakl i z zapowiedzi, z popremierowych pierwszych oglądów wynika jak swoista rozmowa metateatralna dla widza i aktora. Czy rzeczywiście Pani zamysłem było, wykorzystując ten współczesny tekst i młodych aktorów, pokazać taką dyskusję między ludźmi teatru a ich widzami w zamyśle takim, że oto następuje nawet pewien konflikt między tą sferą sakrum i profaną, między sceną a widownią?
Znaczy, zdecydowanie naszym zamiarem było wywołanie takiej gorącej debaty między tymi dwiema stronami barykady. Natomiast nie jestem pewna, czy jeszcze w tym momencie możemy mówić o takich kategoriach jak sacrum i profanum. Między innymi o tym jest ten, ten spektakl. To znaczy ja nie jestem szczególnie przywiązana do koncepcji świętości sztuki, raczej wywodzę się z zupełnie innej e, tradycji. E, natomiast to, co nas interesuje, to jest nie tylko taki metateatralny komentarz do tego, w jakiej sytuacji jesteśmy, ale to, w jaki sposób te tematy, które my poruszamy na scenie i to, w jaki sposób do tego odnoszą się nasi widzowie, w jaki sposób te dwie rzeczy reprezentują taki szerszy zbiór wartości, istotny dla nas jako dla pewnej grupy. Czy
Improwizacje!
Etat!
Na twarz!
Zasłona! Antrakt!
Tak to by się potoczyło.
Jedno nastąpiło po drugim.
Drugie po pierwszym.
Po czwartym piąte.
Po piątym piedestał.
Po siódme sława.
Przed ósmym uścisk.
Po dziewiąte dzwonek.
Po osiemnaste owacje na sto, jon co?
A
A tu!
O.
My nie wiemy, czego chcemy, oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy, oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą. My nie wiemy, czego chcemy. Oni wiedzą, czego chcą.
Szanowni Państwo, naszym wyjątkowym gościem jest pani Magdalena Popławska, wybitna polska aktorka. Dzień dobry, pani Magdo.
<laughs> Dzień dobry.
Z wielkim szacunkiem dla pani pracy artystycznej ten spektakl natychmiast po obejrzeniu jego fragmentów, bo tyle na razie mieliśmy okazję, kojarzy nam się, tu zacznę od formy, z poetyką, z poetyką działań laboratoryjnych Grotowskiego. Czy pani, przygotowując wraz z francuskim reżyserem to przedstawienie, miała gdzieś na względzie tego typu doktrynę i konwencję teatralną, jakże ważną dla naszego teatru w Polsce, i czy on właśnie w sensie formalnym jest gdzieś oparty na tych doświadczeniach?
Nie, tak naprawdę nie myśleliśmy o tym w pracy, aczkolwiek wiele osób, które mm, przychodziło oglądać ten spektakl, na przykład Maja Komorowska, która była w tym procesie, y, mówiła, że to jest bardzo bliskie, że to jest dokładnie ta sama praca, y, poszukiwanie jakiejś motywacji ciała, y, więc dla mnie to jest bardzo cudowne porównanie.
Ten spektakl, gdy, jak już wspomniałem, widzi się jego, jego fragmenty, jego fizis, jego wizerunek, bardzo mocno pokazuje szacunek pani i francuskiego partnera do w ogóle wypowiedzi całej konwencji teatru ruchu, wypowiedzi polegającej na, na, na pracy przy, przy ciałem. Przy okazji dla odbiorcy to jest też wiadomość i, i pewność, że niebywała mordercza praca musiała stanąć za jego przygotowaniem.
Mhm.
Czy faktycznie tak było?
Faktycznie tak było. Rzeczywiście próbowaliśmy mm, bardzo długo, znaczy w sumie sześć miesięcy, ale też y, bardzo długo przygotowywaliśmy się po prostu fizycznie, bo ciało musi być super sprawne. Ja uprawiam różne sporty, ale tak jak ja zauważyłam, każdy sport wymaga innej kondycji, inne mięśnie trochę działają i tutaj musieliśmy przygotować wszystko. Ym, więc do premiery byłam przygotowana świetnie. Teraz oczywiście troszeczkę się opóźniłam, ale y, <laughs> opuściłam w tych przygotowaniach, ale ym, zawsze mamy ym, trzygodzinną co najmniej rozgrzewkę przed, przed każdym spektaklem, więc myślę, że to ciało jest przygotowane. Poza tym to jest jak gdyby podstawa do czegokolwiek, znaczy muszą być, ym, ciało musi być rozgrzane, żeby mieć dopiero tą wolność twórczą w głowie i żeby nie mieć blokad tutaj.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie. Na kolejne studio festiwalowe, na spotkanie ze sztuką teatralną przez największe T zapraszam za tydzień, w środę o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.